Nakładem wydawnictwa Wolters Kluwer Polska ukazał się komentarz do ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów autorstwa Aleksandra Stawickiego i Edwarda Stawickiego. Komentarz stanowi praktyczny przewodnik po skomplikowanym świecie prawa konkurencji. Jest także wypadkową doświadczeń prawników jednej z najlepszych polskich kancelarii zajmujących się prawem konkurencji, co zainspirowało autorów komentarza do jego napisania.
Od wielu lat zajmujemy się przepisami prawa konkurencji. Ten zespół autorski, który przygotował komentarz, to są ludzie, którzy w pewnym sensie pracowali do tej pory po dwóch stronach barykady, dlatego że w skład naszego zespołu wchodzili zarówno prawnicy z naszej kancelarii, którzy zajmują się prawem konkurencji od strony praktycznej, doradzając klientom przy różnego rodzaju transakcjach, oceniając umowy. Z drugiej strony w skład naszego zespołu autorskiego wchodziły osoby, które przez wiele lat egzekwowały te przepisy w organach ochrony konkurencji i konsumentów. I pomyśleliśmy sobie, że dobrym pomysłem byłoby zderzenie tych doświadczeń i próba przekazania tych praktycznych przemyśleń związanych ze stosowaniem tych przepisów właśnie w formie praktycznego komentarza do przepisów ustawy. To zresztą był taki ciekawy czas, kiedy tych komentarzy na rynku praktycznie nie było. Dlatego uznaliśmy, że jest to bardzo dobra okazja, żeby te nasze doświadczenia przelać na karty książki, która zapewne mogłaby wtedy służyć przy rozwiązywaniu bardzo konkretnych problemów.
Wiele omówionych w publikacji zagadnień nie doczekało się do tej pory dobrej analizy. Autorzy, poza orzecznictwem organów polskich i unijnych, odwołują się do praktyki wiodących zagranicznych organów ochrony konkurencji, m.in. niemieckich, holenderskich i amerykańskich. Co warto podkreślić, pierwszy raz na rynku pojawia się komentarz, który szeroko omawia ekonomiczne uwarunkowania egzekwowania przepisów prawa konkurencji. Do jakich wniosków doszli autorzy komentarza?
Niewątpliwie uroda i niebezpieczeństwo przepisów prawa konkurencji jest takie, że są to przepisy bardzo ogólne i bardzo wiele, ich interpretacja jest zależna od wielu różnych czynników, na przykład od przyjętej polityki prawa konkurencji. W związku z tym w naszym przekonaniu kluczowe dla rozwoju, jeżeli przepisy prawa konkurencji mają w Polsce pełnić taką rolę, do której są powołane, czyli tego stymulatora rozwoju gospodarczego, stymulatora konkurencji, to musimy wszyscy pracować nad tym, żeby one były jak najbardziej transparentne, żebyśmy te bardzo ogólne ramy ustawowe wypełnili bardzo konkretną treścią. I to jest jak gdyby zadanie zarówno organów egzekwujących te przepisy, jak i sądów, ale także praktyków, którzy się nim zajmują. Stąd też między innymi taką funkcję ma pełnić nasz komentarz. Po drugie, niewątpliwie w moim przekonaniu przychodzi już powoli pora na to, żebyśmy w polskich przepisach zaczęli poszukiwać rozwiązań bardziej autonomicznych. W tej chwili polskie prawo jest w dużej mierze odzwierciedleniem tych unijnych wzorców. I to oczywiście na pierwszym etapie było jak najbardziej zasadne, natomiast teraz myślę, że możemy śmielej sięgać do rozwiązań na przykład tych, które funkcjonują w Niemczech czy w Holandii, które pozwalają w pewnych obszarach przedsiębiorcom na nieco więcej swobody z korzyścią tak naprawdę dla konkurencji i dla gospodarki. Czy tak gdyby jest kolejny taki nasz postulat i przemyślenie wynikające z tych prac. No i wreszcie to, o czym też już wspominałem, czyli kwestia Procedury i ochrony praw przedsiębiorców. Jeżeli weźmiemy pod uwagę te bardzo poważne sankcje związane z naruszeniem tych przepisów, no to niewątpliwie musimy zapewnić, żeby procedura ich egzekwowania zapewniała prawidłową ochronę praw podstawowych przedsiębiorców, takich na przykład jak prawo do obrony. I w tym zakresie bardzo wiele w ostatnim czasie w Polsce się zmieniło na lepsze, ale w dalszym ciągu widzimy tutaj wiele obszarów, w których można zrobić jeszcze więcej.